Długi i ciekawy dzień za nami. E, Jesteśmy na podium Rajdu Estonii. E, Tyle skoków, e, ile oddałem dziś, e, chyba tylu nie oddałem przez całe swoje życie. E, Naprawdę bardzo wymagające odcinki specjalne, niesamowicie szybkie, ale to daje nam dużo frajdy e, z jazdy. E, To daje nam też e, podium. E, Ta szybka jazda po tych odcinkach. E, e, Wygraliśmy jeden e, w klasyfikacji e, W R C trzy. E, Często notujemy czasy na podium, e, więc myślę, że śmiało mogę powiedzieć, nie spodziewałem się aż e, tak e, szybkiego odnalezienia się po półrocznej e, przerwie w samochodzie. E, Jednak rywalizacja sprawia mi najwięcej przyjemności e, i nie mogłem się doczekać, żeby cisnąć gaz e, do końca. I tak właśnie jest na tych odcinkach specjalnych. E, Bardzo się cieszę, że e, auto spisuje się e, świetnie, żadnych problemów, my cały czas na drodze. Cieszę się, że jesteśmy w grze. E, Przed nami e, niedziela, która będzie nieco krótsza, e, ale także wymagająca. Nocne opady e, deszczu spowodują, że trasa będzie rozmoknięta, będzie bardzo e, często zmieniać się przyczepność, e, więc e, trzeba się po prostu dobrze wyspać, odpocząć e, i jutro cisnąć.